Siemano widzowie, dzisiaj sobie zagrałem Minecraft Bedwars, ale bez używania mieczyków. Zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, już jestem w rundce. Jak mówiłem, bez używania mieczyków. Coś się bić. Oj, kocham moje obudowanie łóżka. Dobra, teraz można iść na kolegę. Jezus Maria. Zostawcie łapeczkę i subika w dzwoneczkiem, oczywiście łapeczkę w górę. No bo jak inaczej? Że tak powiem. Tak jak już mówiłem. Odkładamy mieczyk. O, to siekiera to będzie dobra. Nie jestem dobry w Bedwarsy, ale trzeba jakoś kolegę no i wiadomo, no. 6 złota. No i to mi się podoba. Okej, okej. Kolega do nas przyszedł. Jak widać, no, jest mocny, tak? Aj. Ajajaj, to chyba będzie przegrana runda. No to będzie jedna bonusowa. Albo widzowie. Dobra. Ajajaj, no i to jest... Dobra, już jestem w kolejnej rundzie. No i wiadomo, mieczyk sobie wyrzucamy. Akurat tak niefartownie go zrzuciłem. O ty! Kolego! Chodź tu do mnie.
A few moments later.
O, okej. Myślałem, że... Ło! Ale bym... To beda nie będzie.
Say what?
Dobra. Że tak powiem, topór! O, spadł. Spadł. Bardzo ciekawe, że mam jeszcze beda.
Idziemy tutaj do tej po diamenty. Nie uda mi się na 100%, jakbym nawet chciał. Nienawidzę tej mapy. To jest pierwszy właśnie powód. A. Znaczy... Czemu 4? Idealnie na Sharpnessa. Niestety tutaj się nie da. Okej, kolega się już buduje tutaj. Aha, no to sobie rzucę i rzucił. Cześć. Dobrze, dobrze. Chodź tu, mordzio. O, dzięki. W sumie to nic nie straciłem. Straciłem troszkę HP przez moją głupotę. A, nie, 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 no to mnie nie stać. Czekajcie, wycofnij. O. Teraz to... Co jest?
Nice.
Dobra. Ja czuję, że przez takie coś, że spadam, stracę łóżeczkę. Gdzie? Czerwone ma będę, czy nie? Tak. Trzeba się... Chyba dolecę. Ewidentnie dolecę. Tutaj. No można zaryzykować, tak? Ale nie trzeba. Czuję, że jak ktoś... Widziałem. A co teraz?